Nadeszła pora, żeby porównać Prime'a lemoniadowego do Prime'a limonkowo-cytrynowego. Czy to jest jeden i ten sam Prime, tylko że w dwóch butelkach? Czy może bardziej byśmy mieli tutaj dwa inne smaki? Chociaż wiecie, lemoniada to jest y, stricte cytryna, a tutaj mamy jeszcze limonkę cytrynę, więc wiecie, takie... Tam, e, tam siemano ekipa, witam was serdecznie. Prime lemoniadowy. Prime, który jest swoistego rodzaju, w sensie w Ameryce tak mówią, nie że ja to mówię, bo ja te, to jest jeszcze nieodkorkowane i tak dalej, ale mówią, że to jest o wiele lepsza wersja Prime'a Lemon-Lime. Tu dzieje się więcej, tu nie ma takiej słodyczy, takie dalej, takie dalej, ale kurde, mogą to być kupione te recenzje i tak dalej i zaraz powiecie, że nawet mi nie wierzycie, bo mnie pewnie też wykupili, ale spokojnie, no kto by chciał mnie kurde sponsorować, nie wiem. No już na pewno nie Prime, których głównymi ambasadorami są oczywiście Logan Paul i K S I, co oczywiście daje tam wszelkiego rodzaju kontrowersje i tak dalej. Co? No muszę wszystko to powiedzieć, wiem, że wszyscy to wiedzą, bo mam tutaj Prime, ale może powiedzą zaraz, że ej, bo tutaj ta recenzja jest nieważna, bo w ogóle jest, kurde, nierzetelna, bo to jest Prime i w ogóle. A ja chcę ich przed tym uchronić, chłopie, dajże mi spokój. Ja jeszcze jestem przed streamem, co ty mnie tutaj... Ludzie mnie naprawdę wykończą, nie wiem jak wy, ale... Dobra, więc przejdźmy do butelki. Design jest ten sam, jedyne co się zmienia to ukształtowanie butelki, bo wiecie, tutaj mamy inne dno, dlatego że to jest butelka amerykańska, a nie tak jak przy okazji Lemon Lime, który przyjechał do nas prosto z Anglii. To jest już, jak mówiłem, angielska butelka, angielski Prime. Tu mamy już bardziej taki oryginalny Prime, jakby na to nie patrzeć, bo wiecie, Prime wywodzi się z Ameryki, więc dlatego jeżeli miałbym cokolwiek testować, to tylko i wyłącznie z Ameryki. Kurde, nie wiem jak to inaczej powiedzieć. No jestem podekscytowany, bo zaraz zaczynam streama, więc dlatego też się muszę sprężać. Eee, co tu dużo gadać? Piękna, żółta butelka, duże logo Prime czarne, wartości odżywcze, skład, wszystko przytoczmy teraz. Woda filtrowana, woda kokosowa z koncentratu, nie tak jak tutaj, przy tej angielskiej, gdzie mamy wodę kokosową, ale z proszku. Kwas cytrynowy, difos...
Chyba difosforan potasu, coś takiego, sukraloza, acesulfam, strasznie wysoko, nie żeby coś. Naturalne aromaty, guma arabska, estry gumy, cytrynian trimagnezu, L-leucyna, L-izoleucyna, L-walina, witamina E, beta-karoteny dla koloru, yy, witamina A, witamina B sześć i witamina B dwanaście. Jedyny możliwy alergen tutaj zawarty jest to kokos. Wartości odżywcze dwadzieścia pięć kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, żadnych tłuszczów trans, żadnych innych tłuszczy, żadnego cholesterolu, dziesięć miligramów sodium, pięć gramów węglowodanów, z czego błonnika zero, jeden gram totalnie cukrów, o czym ja mówiłem, że te starsze mają dwa gramy, ale to możliwe, że angielskie mają dwa gramy cukru, a te amerykańskie mają jeden gram. I to pochodzi oczywiście z wody kokosowej, bo tutaj jest nawet napisane, że zawiera zero gramów dodanego cukru, białka zero, witaminy D zero mikrogram, żadnego wapnia, żadnego, w ogóle po co ja to mówię, żadnego żelaza, bo potem się przypierdzielicie, że a bo Sytar, ty żeś tego nie przeczytał i tego. Jak ja was kocham za to. Chociaż, że nie piszecie mi tak, ale może się to zdarzyć, bądźmy szczerzy. Yy, potasu siedemset miligramów, witaminy A dziewięćset mikrogram, witaminy E piętnaście miligramów, witaminy B sześć czternaście, o Jezus, trzy i cztery dziesiąte miligrama, cztery i osiem dziesiątych mikrograma witaminy B dwanaście i sto dwadzieścia cztery miligramy magnezu. Więcej witamin i minerałów aniżeli tutaj, no niby o to jedną wartość, czy nawet dwie, jedną wartość. Ale zawsze coś, możemy to tworzyć i sprawdzić i chyba to wyszczeli tak jak chcę. O! O to chodziło. Jeszcze kurde to spadło. Ale o to chodziło. Tylko i wyłącznie amerykańskie butelki mogą strzelać tak jak ja chciałem. Okej, dobra, to, to musi zostać porównane, nie ma, że nie. No, to pachnie jak typowa naturalnie zrobiona lemoniada. No dobra, nie naturalnie zrobiona, ale lemoniada, każda lemoniada, jaką byście kupili. Dajmy na to jurajska lemoniada, dajmy na to Zbyszko lemoniadowy. Czyli wiecie, trzy cytryny i tak dalej. Dajmy na to, nie, w sumie jest Zbyszko też lemoniadowy.
To jest typowo zapach cytrynowy, ale też czuję tak jakby, kurde, zapach czegoś innego. Nie wiem, chlorku? Ty. Czuję też jakby wąchał wodę z basenu. Ty, ej! Nie zmyślam, naprawdę, z ręką na sercu ja wam mówię, to jest, pachnie również takim chlorem. Nie stuprocentowo, to jest tylko tak pobocznie i tak dalej, może to jest ten cały wzmacniacz zapachu, który dodają przed każdym tym, ale ja wam mówię, tu jest jeszcze wyczuwalny według mnie zapach chloru. Noś, kurde, nieźle, kurde. No toś nieźle sytar wtopił, kurde cię. Dobra, patrzę tak kolorystycznie, jest żółty, ale jak bardzo jest żółty? Czy na pewno jest żółty? No, to już mamy konkretnie żółty, chociaż to jest ta sama sytuacja jak przy okazji każdego Prime'a. Ten kolor nie jest tak bardzo intensywny i można to... <clears throat> I można tutaj stwierdzić, że to może być również kolor typowo biały z leciutkim zabarwieniem. Czyli taki bardzo lewoni-, czyli taki bardzo lemoniadowy kolor. No i co? A w ogóle nie przeczytałem tych. Tak, dziesięć procent wody kokosowej to już wiemy. dwieście pięćdziesiąt miligramów blendu B C A A, to już też wiemy. Witamina B. Antyoksydanty, osiemset trzydzieści cztery miligramy elektrolitów. Okej. A tutaj tylko siedemset dwadzieścia. No czemu to jest takie biedniejsze? Anglia, Wielka Brytania, co jest? Dobra. Czy to będzie jakkolwiek się różniło? Ty, a może czekaj. Tutaj ty, tego już nie ma. Tutaj nie ma tego zapachu z tyłu. Tu w tej butelce absolutnie jest. Mam nadzieję, że to się nie sfermentowało w jakiś sposób. Kurde, że za mało, żebym to wstrząsnął, czy co?
Fail! Fail kompletny! O ja pierdzielę! Tu już od razu mówię, że to ląduje na samym dole. Tych wszystkich y, prime'owych y, wpierdzielonych rankingach. Jau! Dobra! Ale to jest kurde słodka lemoniada. Ale to jest kurde taka sztuczna cytryna. Tu już mogę powiedzieć, że to jest sztuczna cytryna. O ja pierdzielę, dobra. Ty, to ja już mówię od razu, to jest kuźwa arcydzieło. To jest coś pysznego, kurde. Smak Mountain Dew pierwsza klasa, a tutaj? Kurde, ta cytryna jest strasznie sztuczna. No, pierwszy raz mogę powiedzieć, że coś nie jest cukierkowe, tylko jest sztuczne. I w sumie powinienem cokolwiek, jakkolwiek to przepłukać te kubki smakowe, bo osiadło, bo osiadł teraz smak le, lemoniadowo limonkowo-cytrynowego Prima, ale to musi wystarczyć. Okej, sztuczna cytryna, ale chcę w jakikolwiek sposób być takimi cukierkami. Możliwe, że to są jakieś lemoniadowe cukierki typu Airheads i tak dalej, ale kurde, pierwsze wrażenie to naprawdę ja mam tu do czynienia z mega sztuczną cytryną. To samo ja, ja żem odnalazł przy przypadku tych orbitów, refreshersów. No, ta truskawka z cytryną ja mogę w stu procentach nazwać sztuczną, ale tu to ma jeszcze popędy do takiego cukierka, do takiej gumy. O, najprędzej do gumy, ale lemoniadą ja bym tego nie nazwał. Ja bym to nazwał bardziej taką cukierkową cytryną, która naprawdę wyrwała się chyba z y, jakiegoś, z jakiejś sztoczni, przejechała po tym całym dziale z niskojakościowymi aromatami i proszę bardzo, no nie. To nie jest Prime, który kurde mi zasmakował. To jest chyba pierwszy Prime, który mi tak naprawdę nie smakuje. Nie mówię, że jest tragiczny, on jest po prostu słaby smakowo. Możliwe, że to jest też wybrakowana butelka, że inne Primy mogą e, smakować inaczej, a w ogóle jakbym pojechał do Ameryki i w ogóle tam sięgnął po Prime'a, to w ogóle niebo i ziemia. Bez żadnych e, przeciążeń i tak dalej.
No kurde, zawiodłem się, bo jednak ja miałem wielkie nadzieje, bo wszyscy mówili, że Prime lemoniadowy jest o wiele lepszą wersją Prime'a Lemon Lime. W ogóle jakby mogli, to by Prime Lemon Lime przerobili na Prime'a lemoniadowego, wypieprzyli w ogóle Lemon Lime. Co to jest w ogóle Lemon Lime i żeby to zostało. Ale jeżeli to ma smakować jak takie naprawdę sztuczne cukierki cytrynowe, to sorry, ale ja zostaję przy tym lekko cukierkowym Mountain Dew. No i co by było idealne dla tego? No wiadomo, lemoniada to mi się kojarzy z czymś mega cierpkim. Lemoniada mi się kojarzy z napojem, który jest słodki, cierpki. Lemoniada mi się kojarzy z takim typowym przepychem, każdy ma swój przepis i tak dalej. Co ja mogę powiedzieć? No chciałbym, kurde, żeby to smakowało dobrze, ale no może teraz to uratuję, nie wiem, kurde. No strasznie w taki swój sposób sztuczno-cukierkowy. No, to jest Prime, który na pewno komuś zasmakuje. Na pewno będzie grono mega fanów w Ameryce, ma ten Prime o wiele większe grono fanów, ale tutaj mi on nie podpasował. Oczywiście pamiętajcie, to jest tylko moja skromna ocena, moje skromne zdanie. Możecie się z tym nie zgadzać w ogóle. Możecie powiedzieć, że Lemon Lime to jest trash. To jest kozak. Co ty w ogóle mówisz? No i więc dlatego ja wam radzę. Kupcie sobie na przykład takiego Prime'a lemoniadowego, czy nawet Prime'a Lemon Lime, czy nawet w ogóle całe komplety Prime'ów i tak dalej. Może skuście się o, o właśnie. Pomarańczowy wyleciał z ogólnego obiegu Prime'ów. To, co tutaj widzicie, to są chyba ostatnie sztuki Prime'ów pomarańczowych. Więc jeżeli chcecie go spróbować, lećcie teraz albo potem płaćcie na eBayu dwadzieścia dolarów, jak za Prime'a winogronowego. I według mnie to by było na tyle. No, jaka jest przepaść między Prime'em Lemon Lime a Prime'em lemoniadowym? Może naprawdę to jest wybrakowana butelka i ja jestem takim nieszczęśliwcem, że dostałem po prostu spierdzieloną butelkę. Chciałem powiedzieć puszkę, ale się na całe szczęście powstrzymałem.
No, nic nie może być perfekcyjne. Mam nadzieję, że Prime lemoniadowy w, jako napój energetyczny będzie jednak w jakikolwiek sposób lepszy od tego, co dostaliśmy tutaj. I co będziemy testowali jako kolejne? Nie wiem. Naprawdę muszę zastanowić się. Ostatnio wyszło pierońsko wiele nowości i tak dalej. Ja chcę się wybrać do Radomia, jeżeli to wszystko tylko przycichnie. Wszystko nakupywać i teściki i tak dalej. Spokojnie. Ja o to zadbam.